Cześć, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym naszym wspólnym spotkaniu, w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Twoja kawa już gorąca i czeka. Rozgość się, a ja pozwolę sobie chwilę poopowiadać. Ostatnio jak się widzieliśmy, mówiłam troszkę o tym, czym jest żałoba. Do naszego Centrum Wsparcia po Stracie napływa wiele zapytań od osób, które bezpośrednio w żałobie nie są, ale znają kogoś, kto przeżywa stratę i dopytują o to, jak wspierać, jak być pomocnym, co mówić, czego nie mówić. Pomyśleliśmy sobie tutaj, że może to będzie dobry temat na dzisiejsze spotkanie. Jeśli jesteś ciekawy, ciekawa, zostań ze mną. Ostatnio mówiłam o tym, czym żałoba jest, ile trwa, ile ma prawo trwać, jakie emocje się z nią wiążą, przez jakie etapy przechodzimy, tudzież etapy, które etapami nie są, a są wpisane jako ciągłość i zmiana w tym procesie, w podróży, jaką jest żałoba. Jeżeli masz ochotę, zapraszam Cię, wróć do tamtego filmiku. Natomiast możesz też spojrzeć na coś, co Centrum eMOCja wydało. To są takie dwa drogowskaźniki w podróży przez żałobę rozumianą ogólnie, drugi przez żałobę dziecka. Zapraszam Cię do nas na Ugory 9 po drogowskaźniki w wersji papierowej lub zapraszam na naszą stronę, gdzie możesz pobrać wersję PDF zupełnie za darmo i skorzystać i dowiedzieć się troszkę więcej o tym, czym żałoba jest. Dlaczego warto? Warto, ponieważ żeby móc być wsparciem dla kogoś, kto przeżywa stratę, dobrze jest wiedzieć o tym, czym ta strata jest, jak może reagować na stratę, jak wygląda podróż przez żałobę. I dlaczego w ogóle używamy tutaj takiego sformułowania jako podróż. Im więcej wiedzy takiej merytorycznej będziemy posiadać o żałobie, tym większe prawdopodobieństwo, że nie popełnimy gafy udzielając wsparcia z czystej ludzkiej chęci pomocy i dobrego serca. W momencie, kiedy już wiesz, znasz te podstawy merytoryczne i wiesz już, co jest mitem, a co faktem w przeżywaniu żałoby, czym ta żałoba jest, czym nie jest, dlaczego mówimy o niej, że jest podróżą, być może zadajesz sobie pytanie, jak jeszcze, jak inaczej wspierać, pomagać. Co to w ogóle znaczy być wsparciem dla kogoś, kto przeżywa stratę? Moja odpowiedź wydaje się być banalna i prosta. Czasami wystarczy być. Być jako ucho, które słucha tego, kto stratę przeżywa, albo być tą osobą, która poda chusteczki, gdy tamta płacze. W naszym takim społecznym przekonaniu płacz jest uznawany często jako słabość. Więc staramy się nie płakać, być twardzi, dzielni, niemiętcy, jak to niektórzy mają w zwyczaju mówić. Natomiast wtedy, kiedy jesteś gotowy niejako unieść płacz osoby przeżywającej stratę, kiedy jesteś właśnie po to, żeby tą przysłowiową chusteczkę podać, dajesz przyzwolenie na to, że tak, przy tobie można, przy tobie mogę być w takiej prawdzie, szczerości ze swoimi emocjami, przy tobie mogę przeżywać i pozwolić sobie na płacz, na tęsknotę, na wspomnienia, na złoszczenie się, na mówienie o tym, co jest dla mnie trudne. Bycie uchem powoduje, że nie jesteśmy ustami. A wspieranie osoby po stracie często ogranicza się do wypowiadania, często może nawet nie ogranicza, ale często polega na tym, żeby samemu siebie ograniczać w wypowiadanych słowach. Ktoś kiedyś mi powiedział, że każda rada jest krytyką. Każda nieproszona rada jest krytyką. Myślę, że szczególnie w sytuacji, kiedy towarzyszymy osobie po stracie, to doradzanie może być czymś, co będzie totalnie nietrafione, co przyniesie nie ten efekt, który byśmy oczekiwali. Myślę sobie tutaj o takich bardzo częstych, charakterystycznych sformułowaniach, które są kierowane do osób po stracie. Pierwsze, które przychodzi mi na myśl, to będzie dobrze.
Okej, tylko co to znaczy będzie dobrze? Co tak naprawdę ty masz na myśli, mówiąc, że będzie dobrze? W znaczeniu, nie wiem, minie ci, zapomnisz, będziesz mniej przeżywać. A co usłyszy osoba, z którą rozmawiasz? Co dla niej znaczy, że będzie dobrze? Że zapomni? Że będzie mniej przeżywać? Pytanie, czy to chce usłyszeć? Czasami, gdy rozmawiam z osobami po stracie takiej wczesnej, po poronieniach, czy po stracie okołoporodowej, mówią, że to, co słyszą z dobroci serca swoich bliskich, to często słyszą takie sformułowanie: jesteście młodzi, będziecie mieli jeszcze dzieci. Trudno się nie zgodzić. Trudno temu nie pomyśleć, że to może być fakt. Ale czy on w jakikolwiek sposób przynosi ulgę w cierpieniu po tym konkretnym dziecku, które właśnie zostało utracone? Przecież ci rodzice opłakują stratę i swoją pustkę tego dziecka, nie jakiegoś, nie byle jakiego, nie dziecka, które miało być i spełniać jakąś funkcję, tylko tego dziecka konkretnego, prawdopodobnie z konkretnym imieniem, które właśnie utracili. A przecież gdybyśmy stracili kogokolwiek innego dorosłego, to czy odważylibyśmy się powiedzieć: nie płacz, będziesz miała kolejnego męża, kolejną żonę? Jakiś mały zgrzyt tutaj, to czemu pozwalamy sobie na mówienie, że będziesz mieć kolejne dziecko? Inny przykład. Nie myśl. Zajmij się pracą, zajmij się czymś, zrób sobie przyjemność, idź do fryzjera, idź do kina, zajmij się jakąś działalnością charytatywną, nie siedź w domu, nie rozmyślaj. A czy właśnie na tym nie polega pozwalanie sobie na przeżywanie straty, żeby pochylić się nad tym, co czuję, co myślę, jak tęsknię, nad wspominaniem mojej bliskiej osoby? Właśnie po to, żeby dotknąć tego bólu, tego cierpienia, by za jakiś czas móc czuć tego cierpienia i bólu mniej. Skoro to takie nietrafione sformułowania, to czemu tak często po nie sięgamy? Prawdopodobnie dlatego, że nikt z nami o śmierci i o żałobie nie rozmawia. Zakładam się, że w żadnej szkole, na żadnych zajęciach dodatkowych nikt nie rozmawiał z tobą o śmierci i umieraniu, tak jak wcześniej rozmawialiśmy o tym, że nikt z nami nie rozmawia o emocjach. Więc jeśli nie wiemy, jak o tym rozmawiać, to próbujemy się ratować jakimiś najprostszymi sposobami.
Druga kwestia jest taka, że trudno nam unieść smutek i płacz osoby, która siedzi koło nas. Wydaje się być naturalne, że trzeba zrobić coś, cokolwiek, byleby ta osoba już nie płakała. Tylko jeśli towarzyszymy osobie przeżywającej stratę, to komu ma być odrobinę lepiej? Mi czy jej? Czy jeśli dla mnie ona przestanie płakać, bo mi jest z tym trudno, to czy dla niej będzie to pomocne? Czy mi to przyniesie ulgę w tym momencie i złudne poczucie, że coś zrobiłem, że ona nie płacze? To, że ta osoba przestanie płakać w tym momencie przy mnie, nie znaczy, że nie będzie płakać wcale. Wrócę do tego, że płacz w przeżywaniu straty jest ważny, potrzebny. Nie znaczy to, że każdy musi, ale ma prawo płakać. Poruszam się tutaj w obszarze towarzyszenia osobie dorosłej po stracie. Natomiast nie zapominajmy o tym, że z powodu straty cierpią także i dzieci, i młodzież. Tutaj ogromna rola nas, dorosłych, by mądrze i empatycznie, z uczuciem i uważnością na tych młodych ludzi wesprzeć ich przeżywaniu utraty. Jak? Jest drogowskaźnik. Możecie też do nas napisać, zadzwonić, umówić się na spotkanie indywidualne, gdzie w konkretnie Waszej sytuacji będziemy starać się wspólnie znaleźć najlepsze dla Was rozwiązania wsparcia. Ogólnie myślę, że najważniejsze jest to, żeby uznać tych młodych ludzi, czy też dzieci, za osoby, które mają prawo cierpieć tak samo jak dorośli, które mają prawo wiedzieć, z którymi można rozmawiać, oczywiście dostosowując swój sposób mowy i słowa do wieku naszego rozmówcy. Ale już naprawdę małe dzieci, trzyletnie, są w stanie z nami rozmawiać o tym, że jest im smutno, że tęsknią. Już dwuletnie dzieci wiedzą, że coś się wydarzyło w rodzinie, że tej bliskiej osoby nie ma i że coś jest nie tak. One także potrzebują wyjaśnienia adekwatnego do swojego wieku. Żeby móc rozmawiać z dziećmi o uczuciach, musimy umieć Czuć i konfrontować się ze swoimi uczuciami, ale też przede wszystkim z naszym myśleniem o śmierci i stracie. Jeśli ja jako osoba wspierająca będę czuła lęk przed śmiercią, przed rozmową o umieraniu, to na ile mogę być też wspierająca dla tego kogoś? Na ile ten ktoś, czy duży, czy mały, będzie w stanie oprzeć się o mnie? Z drugiej strony, proszę, bądź w prawdzie ze sobą i w prawdzie z tą osobą, z którą rozmawiasz. Nie udawaj, że jesteś silniejszy, silniejsza niż jesteś lub że coś jest dla ciebie okej, jeżeli wydaje się być zbyt trudne. Jeżeli czujesz, że w którymś momencie twojego wspierania dany temat, uczucia, emocje przekraczają twoje granice i twoje możliwości, powiedz o tym rozmówcy. Jesteśmy, jak już wiesz, osobami, które mają nadajniki i odbiorniki emocji, więc jeśli ty czujesz, zaczynasz czuć, blokować się, czuć, że to jest za dużo dla ciebie, twój rozmówca też to wyczuje. Do tej pory mówiłam o tym, jak wspierać w sposób taki emocjonalny, poprzez towarzyszenie, poprzez rozmowę. Natomiast istnieje całe spektrum naszych zachowań, które możemy robić, by wspierać osoby po stracie inaczej. Chociażby zadbać o posiłki. W momencie, kiedy przeżywam utratę mojej bliskiej osoby, jedzenie, picie jest często ostatnią rzeczą, o której myślę. Robienie zakupów, organizowanie życia codziennego. Jeśli nie czujesz się na siłach, by wspierać słowem, uchem, obecnością, może to będzie taki obszar, w którym się odnajdziesz. Może kobiecie, która straciła męża, zaproponujesz przywożenie, zawożenie jej dzieci do szkoły. A może zaproponujesz właśnie zrobienie zakupów, czy też zadbanie o to, żeby ona coś zjadła, żeby czegoś się napiła, żeby zadbała o siebie w ten taki najbardziej podstawowy sposób. Jakie jest najlepsze wsparcie dla osoby po stracie? Celowane. Zapytaj. Nie bój się. Rozmowa z kimś, kto utracił, nie musi być straszna. Możesz powiedzieć o swoich odczuciach, możesz powiedzieć o tym, że czujesz się bezradna, bezradny, bezsilna wobec tej tragedii, która się wydarzyła, ale że chciałabyś czy chciałbyś coś zrobić. I będzie ci łatwiej, jeżeli ta osoba, która utraciła, powie ci co, w jaki sposób jej możesz pomóc, by jej było lżej. Ale zawsze rób to w zgodzie ze sobą.
Dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że ten mały instruktaż będzie dla Ciebie pomocny, choć ufam i wierzę i pragnę, żeby nie musiał być Ci przydatny teraz. Do zobaczenia następnym razem.